Te, jedna z moich absolutnie naj... reklam, które wbiły mi się, tak wypaliły mi się w mózgu, praca z Ajaxem czystym relaksem, <laughs> gdzie panie szorują różne powierzchnie, ale są w zasadzie one są w pełnym relaksie.
Ach, świetne. Mhm.
Nie ma tam ani jednego mężczyzny.
Mhm.
I, i, i to wszystko się zmienia, to wszystko płynie. Natomiast to jest, jeśli popatrzymy na to w taki sposób, to, to widać wtedy, gdzie, na czym ludziom zależało, gdzie był wyznacznik sukcesu materialnego, właśnie co to, co, co to znaczy, co to znaczy, że kobieta jest kobietą sukcesu. Szampony sporo fajnych rzeczy zrobiły, pokazując kobiety w, w garniturach wchodzące na przykład do sali konferencyjnej i to było takie bardzo świeże, bo już one nie, nie, nie zawsze tam czyściły te blaty i, i, i mówiły o tym, że proszek codzienny jest fajny, bo jest codzienny.
sto milionów. Podcast o latach dziewięćdziesiątych.